Niniejszym uroczystym aktem stanowimy i przekazujemy ufundowany przez Radę Rodziców sztandar jako symbol najwyższej wartości, honoru i tradycji, jako zobowiązanie do godnego wypełniania obowiązków wobec ojczyzny i narodu. Chlubne tradycje szkoły są nie tylko powodem do zasłużonej dumy, ale też zobowiązaniem do patriotycznej postawy i wzorowej nauki. Ekscelencjo Księże Arcybiskupie, w imieniu całej społeczności szkolnej Zespołu Szkół numer dwa w Dukli prosimy o poświęcenie sztandaru. Proszę również o modlitwę, aby nauczyciele i uczniowie naszej szkoły w swoim życiu szli zawsze drogą prawdy, miłości, sprawiedliwości i uczciwości, a Bóg, honor, ojczyzna i nauka były dla nich największym dobrem.
Módlmy się. Boże, Ty stworzyłeś człowieka na swoje podobieństwo i powołałeś go, aby żył i wzrastał we wspólnocie z innymi ludźmi. Ty w swoim Synu dałeś nam przedziwny przykład miłości i przez Niego przykazałeś, abyśmy się wzajemnie miłowali. Obdarz hojnym błogosławieństwem tych wiernych, którzy poświęcają się na służbę braci. Pobłogosław także ten sztandar zespołu szkół. Spraw, aby wszyscy, których ten sztandar jednoczy, byli wspólnotą pokoju i wzrastali ku Twojej chwale. Udziel pomocy wszystkim, którzy Cię wzywają, i zachowaj ich od wszelkiego niebezpieczeństwa. Przez Chrystusa, Pana naszego. Gdzie ten sztandar jest? Tu?